Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Smalczyk. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak polepszyć waszego aima w chapterze trzecim. S M G, M K siedem, jak wiecie, te bronie tak naprawdę bazują na aimie i ten sezon bardzo, ale to bardzo jest skupiony na tym, abyście mieli dobrego aima, więc dzisiaj pokażę wam wszystkie rady oraz sposoby, abyście byli w stanie polepszyć waszego aima. Zostawcie koniecznie lajka w górę pod tym filmem, suba na tym kanale oraz chcę wam ogłosić, że dołączyłem do teamu playwell i razem z playwell będziemy robili bardzo ciekawy content niedługo, więc koniecznie wpadajcie do playwell, link macie w opisie oraz w prawym górnym rogu. A więc dobra, pierwszą rzeczą, która jest bardzo ważna w tym sezonie, jest to nastawienie mniejszego sensa. Dokładnie tak, powinniście dążyć do jak najmniejszego sensa, na którym gra wam się przyjemnie, dlatego że ten sezon, tak jak mówiłem, jest aimowy, a im macie mniejszego sensa, tym precyzyjniej możecie wycelować jakiś punkt. Jakby wiadomo, będzie nam ciężej, musimy machać myszką i tak dalej, aczkolwiek przyniesie to skutek taki, że będziemy w stanie bardziej dokładnie strackingować naszego rywala, przez co będziemy w stanie zadać mu o wiele większy damage. Sam osobiście staram się zmieniać coraz bardziej tego sensa w dół, aczkolwiek to zależy od was, czy chcecie aż tak tryhardować, czy nie. I przejdźmy sobie już do mapek, które wam pomogą ćwiczyć aima w Fortnite. Pyk. A więc dobra, pierwsza mapa jest od Xanexa. I tak jak sami widzicie, ta mapa jest już przystosowana pod ten sezon, że kurde macie wszystkie nowe bronie. I tutaj macie tracking albo na R-ki, albo na shotguna, albo na S M G, nawet jak widzicie. Każdy tracking polega na tym, że jak będziecie strzelali na przykład w kurczaka, tak jak sami widzicie, to jakby pod różne tryby, czyli na przykład pod A R-kę, S M G i tak dalej, będzie różnie przystosowana mapa właśnie, abyście byli w stanie pokonać te kurczaki, ponieważ mówię wam, nie jest to takie ciężkie, ponieważ one mają dużo H P. Oczywiście możecie zejść, aczkolwiek ja wam nie zalecam schodzić, raczej wam radzę pozostać na samej górze, a jeśli chcecie wrócić, to wystarczy, że sobie użyjecie właśnie tego takiego pilocika, który jest nietypowy dla tej mapki i wtedy wrócicie. Najpierw macie aima z shotguna do A R-ki, zresztą zobaczcie, jak fajnie wygląda mapka do aima z pompy. Celujecie gdzieś w środek i jak zniszczy się ściana, to musicie sflikować jak najszybciej, oddać po prostu strzał na punkt. Bardzo fajne, rzadko kiedy widziałem takie mapki tego typu. Jakby możecie się trochę bardziej oddalić, na przykład za koło napikować, tak jak sami widzicie. Jakby jest dużo sposobów na to, musicie sobie po prostu sami poćwiczyć i zobaczyć, jak to wygląda. Wrócę sobie znowu do lobby. Tracking na A R, damy sobie fliki. Wygląda tak, że musicie strzelić sobie w jakąkolwiek z tych kropek. Jeśli w nią strzelicie, to musicie trafić w kurczaka. Pyk, strzelacie. Boże, jaki słaby aim. Pyk, trafiacie. Pyk, strzelacie do kurczaka. Pyk, kropka, pyk, kurczak. Mówię wam, nie jest to takie łatwe. Warto jest poćwiczyć według mnie tą mapkę, ponieważ naprawdę przyda się ona według mnie wam, jeśli chcecie sprogresować waszego aima. Na shotguny jeszcze macie na tej mapie coś takiego, że musicie edytować, odedytować ściany i po prostu walić strzały z pompy. Myślę, że bardzo spoko pomysł. Mi się ta mapka jak najbardziej podoba i na pewno będę ją praktykował częściej, ponieważ według mnie ta mapka może przyjść do sukcesu właśnie mojego w Fortnite. Dzięki tej mapce mogę w bardzo szybki oraz fajny sposób sprogresować. Przejdźmy sobie do kolejnej mapy. A więc dobra, drugą mapą na dziś jest mapa od Panda Villa i jest to znowu F F A Headshot, taki graliśmy kiedyś, więc na tą mapkę wchodzimy sami albo z ziomkami i podchodzimy sobie tutaj do mapy wyboru oraz klikamy E, Play with Party and Other People. Tam chyba tak było napisane.
To polega na tym, że po prostu dobierze was do szesnastu innych osób, z którymi będziecie grali i będziecie walili tylko headshoty, w sensie jakby walnięcie w ciało jest ok, aczkolwiek tylko strzał w głowę będzie się liczył, więc jakby ćwiczycie to, abyście trafiali tylko i wyłącznie w głowę. Musicie chwilę zaczekać na tej mapie, a potem sobie po prostu wybieracie odpowiedni tryb, na którym będziecie chcieli zagrać, czyli dajecie sobie headshot only with gold striker i po wejściu na tą mapę będziecie mogli pokonywać rywali tylko i wyłącznie headshotami, tak jak sami widzicie. Dostał ziomek dwie czaple i szybko padł. Ta mapa jest mniej więcej zrobiona tak, abyście byli w stanie pokonać kogoś, jeśli traficie mu max damage, więc tak naprawdę tylko i wyłącznie max damage'em kogoś pokonacie. Zobaczcie sami. Zobaczcie sami zresztą. Pyk! siedemdziesiąt osiem, sto czterdzieści. No niestety padały, aczkolwiek sam fakt tego, że możemy poćwiczyć naszego aima, według mnie jest zarąbisty. Nie do końca te fragi musimy brać pod uwagę, bo wystarczy, że po prostu będziemy trafiali max damage na ziomkach. I również będzie to wyglądało mega fajnie, ponieważ będziemy progresowali. Bo in-game jakby, nieważne czy trafimy głowę czy nie, to po prostu będziemy w stanie walić większy damage na ziomkach. I w skrócie na tym polega ta mapa, ja was też nie chcę ją przynudzać i przejdźmy sobie do kolejnej mapy na dziś, ponieważ jak wiadomo wolicie mieć szybsze informacje, co ćwiczyć, jak ćwiczyć, niż po prostu będziecie oglądali, jak ja strzelam sobie heady na jakichś nubkach. Bum! A więc dobra, trzecią mapą na dziś jest to mapa od Raidera, na której ćwiczymy sobie nasze strzelanie. Możemy tutaj dać tracking albo shotgun clicking, jest to podobna mapa do tej pierwszej, aczkolwiek na przykład dajmy sobie pop-up orbs high ground. Wszystko polega na tym, że tak jak widzicie, macie na dole po prostu kuleczki, które po prostu musicie trafiać. One się respią trzysta sześćdziesiąt stopni wokół was, więc musicie je znajdywać dosyć szybko oraz po prostu je trafiać. I taki po prostu jest zamysł tej mapy, że im szybciej je będziecie pokonywali, tym lepiej. Czy strzelacie to ze skopem, czy bez, to już jest tylko i wyłącznie wasza sprawa i po minucie każdy taki trening po prostu tepa was do lobby, zresztą za chwilę zobaczycie to sami. Pyk, pyk i kurde siema, wracamy do lobby. Możecie tutaj sobie wybrać kolejne jakieś mapki, które chcecie, ja sobie wybiorę dla przykładu to. I tutaj w takich podskokach, jak widzicie, takich trochę valorantowych, musicie trafiać po prostu w tą pałkę i na tym polega zamysł tej mapy. Niestety szkoda, że nie ma żadnej punktacji na tej mapce, aczkolwiek myślę, że można to pominąć, ponieważ gramy tylko i wyłącznie dla własnego rozwoju, więc jakby mi to w niczym na przykład personalnie nie przeszkadza. Tradycyjnie ta mapa jak każda inna po minucie po prostu się resetuje i to tyle co do tej mapy Raidera. Przejdźmy do kolejnej mapy od Raidera, która jest już wam pewnie bardzo dobrze znana. Pum. A więc dobra, i my jesteśmy na ostatniej mapie już dzisiaj, jest to mapa od Raidera, tak jak mówiłem poprzednio. I tak, na samym początku na tej mapie wybieracie ilość H P, damy dwa tysiące i to jest tradycyjna aim mapka, która się przewija tak naprawdę w każdym moim odcinku. Jak być lepszym, jak poprawić aima, jak cokolwiek, zawsze jest ta mapka, więc też was nie chcę przynudzać, więc będzie tylko jeden one v one. Ale oczywiście poza one v one'ami macie tutaj glider tracking, ale też macie zwykłe jakby aim duel, na których głównie się chcemy skupiać. Zresztą wybierz sobie tutaj jakąś mapkę. Dobra, a teraz wybieracie sobie bronię razem z waszym ziomkiem. Okej, gramy na P M, a do tego klikacie sobie start.
I teraz jak sami widzicie, macie po prostu aimapę i walicie się z ziomkiem na dziurę. To nie było, gram na padiaka, więc jak przegram, to chociaż nie będzie aż takiego upokorzenia, ale zobaczymy, jak to będzie. A czuję, że będzie słabo i to bardzo słabo. Tak jak myślałem, przegrałem. No to chłopowi zostało pięćset H P, więc to co, pady oddają Fortnite. I to tyle. Przejdźmy sobie do kolejnego sposobu, aby ćwiczyć waszego aima.
Dominacja genetyczna.
A miał być headshot dla widza. Uuu, więc dobra, i ostatnim sposobem, aby polepszyć naszego aima w Fortnite, będzie to granie innych jakby programów zewnętrznych nie w Fortnite. Oczywiście mówię tu o programach do ćwiczenia aima. AimLab czy chociażby Kowak bardzo dużo nam mogą dać, jeśli gramy na komputerze i po prostu chcemy ćwiczyć tam naszego aima. AimLab jest bezpłatny, za to Kowak jest płatny, więc wybór należy do was. Ja nie chcę tutaj wam znowu omawiać tych gierek, bo omawiałem je już nie raz. Jeśli chcecie pełne omówienie tych gierek, to napiszcie o tym w komentarzu, a zrobię po prostu wam najlepszy kurs na tej mapie i tak dalej. A w tle po prostu widzicie, jak wyglądały te dwie gierki. Ja wam widzowie bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału. Tak jak mówiłem, koniecznie wpadajcie do playwell, link macie w opisie. Ja tam dołączyłem, więc będzie naprawdę ciekawy content. Trzymajcie się, do następnych. Serducho dla was, kocham was. Elu, pum!